Cześć, witajcie, jestem N O B E K jeden dziewięć zero siedem. Dzisiaj wam przedstawiam y, mój pierwszy poradnik, już pisałem o nim, a więc y, zastanawiacie się, o czym on będzie, a mianowicie mm, będzie on o tym, o programie do Minecrafta, Minecraft Version Changer. O co w nim chodzi? A oczywiście y, link y, do tego programu dodam w opisie i za chwilę już będę tłumaczył, o co w tym programie chodzi. Chyba jak każdy się domyśla, yy, chodzi, jest to związane z Minecraftem. Tak, dokładnie. A mianowicie w tym yy, mamy wersje, wszystkie wersje Minecrafta. Nawet nie wiem, czy są wszystkie, ale chyba jednak tak. Od alfy do fulla, klasiki, snapshoty, to wszystko tutaj jest o Classic zero kropka trzydzieści, później jest alfa. Yy, ja mam ustawioną yy, wersję Minecraft jeden, full jeden dwa pięć, ponieważ nie chcę już teraz zmieniać, bo to jest później strasznie dużo z tym zachodu, że trzeba, muszę znowu to czekać, to jest dwie minutki, ale tracę mój cenny czas, żeby y, się załadowało. A więc widzicie, mm, zaprezentuję, żeby nie było. Tutaj jest full jeden zero, tutaj jest full jeden kropka jeden kropka zero, a tu mamy full jeden dwa jeden, jeden dwa dwa, jeden dwa trzy, jeden dwa cztery, priv jeden dwa pięć, full jeden dwa pięć. A to wszystko y, tylko za sprawą Minecraft, Minecraft wersja, Version Changer. A więc y, jesteście z tym zapoznani, z tym y, nie musicie już się zapoznawać z niczym. Nic do tego więcej nie potrzebujecie. Ściągacie do jakiegoś jednego pliku, y, to mm, wklejacie to wszystko, te dwa mm, Minecraft Version Changer i to, y, dokument tekstowy. Po prostu wtedy wchodzicie, odpalacie, robicie, dusicie zmień, odczekacie chwilę, włączy wam się wasza przeglądarka internet, internetowa, nie wiem, czy to będzie Explorer, Explorer, czy Mozilla, czy może Google Chrome. I, i wtedy już później możecie odpalić Minecrafta, dusicie y, Enter Game i załaduje wam się szybciutko i macie y, taką wersję, jaką wybraliście. Dzięki za oglądanie mojego poradnika. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, yy, oglądania, komentowania. Jeżeli chcesz dać łapkę w dół, to nie oglądaj tego filmiku. Ten filmik jest dla tych, którzy chcą yy, czegoś się o Minecrafcie lub o innych programach do, dowiedzieć. Do zobaczenia. Na razie.